Cisco, what happened to everybody?
That is something you're gonna have to see for yourself.
You're from before she dies, aren't you? twenty twenty-four, I made it. Tell me who Savitar is. We'll stop him before he even tries.
You are gonna be so surprised when you find out.
You're in for a world of pain.
The Flash. All new episodes return Tuesday, April twenty-fifth on the C W.
Cześć, jestem Lucky i witam was w kolejnym odcinku. Dzisiaj omówimy zwiastun serialu The Flash, w którym przenosimy się w przyszłość, a dokładniej do roku dwa tysiące dwudziestego czwartego. Tak więc idąc po kolei, na początek możemy zobaczyć, jak Barry ląduje w przyszłości. Ma w ręku gazetę, gdzie widzi rok dwa tysiące dwudziesty czwarty i mówi, że się udało. Mówiłem już o tym we wczorajszym omówieniu, ale myślę, że warto to powtórzyć. Rok dwa tysiące dwudziesty czwarty jest rokiem z gazety w Time Vault, która miała tytuł Flash znika w kryzysie. Miała ona też datę dwudziestego piątego kwietnia, co jest również datą premiery tego odcinka, ponieważ mamy prawie miesiąc przerwy, więc zostało to mega fajnie zgrane. Wszystko, co tam widzimy, wszystko, co dzieje się w tym czasie, jest efektem śmierci Iris. Drużyna się niejako rozpada, każdy poszedł w swoją stronę, Barry ma fryzurę jak emo i pewnie tnie się mydłem, a Wally jest na wózku. Co jest trochę dziwne, ponieważ jako speedster ma zdecydowanie zwiększone zdolności leczenia, no chyba że ktoś go bardzo dobrze połamał lub też stracił swoje moce. Oczywiście największy hype pojawił się w momencie, w którym widzimy nowy kostium i tutaj nie zdziwiłbym się, gdyby ten emo Barry z przyszłości cofnął się w czasie i pomógł swojej młodszej wersji w powstrzymaniu Sawatara. W zwiastunie pojawia się również Killer Frost, która mówi, że Barry będzie bardzo zdziwiony, gdy pozna prawdę. Ogólnie właśnie w tym odcinku powinniśmy wreszcie poznać tożsamość Sawatara. Mamy taki moment, w którym Barry jest wręcz w szoku, więc to może być właśnie ta chwila, w której się wszystkiego dowie. Wraca nam tutaj również Mirror Master, który wydaje się być takim głównym kryminalistą w Central City. Emo Barry jest raczej załamany i chyba odwiesił kostium, tak więc nikt nie broni miasta. Natomiast co do drużyny wiemy, że każdy poszedł w innym kierunku, ale jest taki moment, w którym chyba widzimy Juliana, więc być może od niego dowiemy się czegoś nowego. W całym tym zwiastunie nie ma H R-a, więc to jest ciekawe. Ciekawe, z jakiego powodu go tutaj nie ma. A na koniec zostaje nam tajemnicza ręka osoby, która znajduje się w jednym z korytarzy w Star Labs. Widać, że jest ona tak jakby poparzona i jest czarnej karnacji, więc jest jakaś możliwość, że ta ręka może należeć do Iris. Ciekawostką jest również tytuł tego odcinka, The Once and the Future Flash. Jest to tytuł komiksu, który opowiada o tym, jak Eobard Thawne cofa się w czasie do dwudziestego wieku, gdzie obecnym Flashem jest Wally West, dlatego też Eobard postanawia wmówić wszystkim, że to on jest Barrym, a ponieważ wcześniej zrobił sobie operację plastyczną i ma jego twarz, na początku wszyscy mu wierzą. Niemniej jednak nie spodziewam się, że będzie to miało jakieś odzwierciedlenie w serialu, ponieważ serial często lubi sobie pożyczyć tytuł jakiegoś znanego komiksu i wrzucić go do siebie. Tyle ode mnie, dajcie znać, co o tym myślicie i jaką według was rolę odegra tutaj Flash z roku dwa tysiące dwudziestego czwartego.
Jak zawsze dzięki za obejrzenie tego odcinka, nie zapomnij zasubskrybować kanału i zostawić łapkę w górę, bo to mi bardzo pomaga. Zobacz poprzednie materiały na kanale i zajrzyj na Facebooka i sklep, do których link masz w opisie.